Skryte.
Tun, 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 tun. Nagrywasz to?
Tak!
Już siemanko, dzisiaj gramy jak Fortnite'a. Sorry, że nie było dawno filmów, ale chciałem coś nagrać, ale coś mi się usunęło. Usunąłem te filmy i nie było sensu to wrzucać. O, już wiem, skąd mają bronię.
Skąd?
Dzisiaj
To już co im pokazałam, żeby kliknęli łapkę w górę. Tylko za to, że nie było, że...
łapka w górę i subskrypcja!
No, nie no, weź się żart.
No! Joko! Ding dong!
Oskar, oni się chcą zabić.
Nie, jestem w pole ochronnej.
Aha. To tam zostań. I zaczekaj, aż się to skończy wszystko.
Właśnie się to nie skończy.
Oskar, akurat oni, akurat oni to bo, e, przez to nie dadzą. Ja tylko tak za to, że nie było emoji, to tak pokazałam.
No jestem w y, systemie ochronnej.
Tu chyba chodzi o to, żeby poćwiczyć.
Żeby zabić wszystkich.
Chciałam powiedzieć, że tu chodzi o to, żeby poćwiczyć trochę.
Co to jest? Halo, czemu nie mogę z tego A? Słaba bronka. Halo, czy tu są jakieś nowe bronie? Gdzie jest łapa Spidermana? Halo? Co to? A co to? Aż mnie wywaliło. Czy jak to rzucę, to nie wywali na koniec świata? Czy nie?
Sprawdź, sprawdź to Einsteinie.
Aaaa!
Albo żebyś usiadł. Nie no, dobra, żart.
Dlaczego?
Nie, tylko się tak zapytałam, głupie pytanie dałam, hehe.
A masz, człowieczko! Au! Mówię, a masz! <laughs> Jestem, jestem głupi. Na, syna, Tu!
Ktoś se kombinuje domek.
Essa! Essa jest! Hansena! Ba, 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 r, br, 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 br. Essa!
Kolor.
Nuna. Gdzie jest jetpack? O, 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 o. O. Lata. Miałem latać, a nie spadać.
Polatałeś, ale po prostu wyczerpało ci się to wszystko.
Tak działa? O, teraz lepiej.
On jest w...
Aha.
O!
Su. O, ja. A chcesz być przyjacielem? Le. E! E!
Skacz! Leć! Jak anioł.
Nie jestem aniołem.
Ale poleciałeś? Poleciałeś.
Nie, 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 nie.
E!
Co ty robisz tutaj, pap?
Spokojnie, ja to wezmę do siebie do pokoju, bo mi akurat to potrzebne. Bo będę robiła niby film.
Co tam? Usiadłem na pilota, tak.
Oskar, a wiesz, że ja robi, y, czemu koty uciekały ode mnie?
Czemu?
Bo robiłam takie morderstwo niby.
Tak.
I ją wzięłam specjalnie do kieszeni Uno.
Komu?
Do te, e, kota niby. I tam były dwie kulka i taka laleczka, która została oberwana ze wszystkiego. Jest, ale buzia była narysowana.
Zrobię raz. E, typowa Rosja. Rosja, Rosja, Ukraina.
Oskar, a wiesz, jaki on ma ładny, on, on jest ładnym krajem dla mnie.
Kto? Rosja?
Rosja. Tak, Rosja. Ładny kraj.
Czemu ładna?
Bo ładny kraj.
Wie, wiesz, że tam mieszka Putin?
No, ale nie, cho- nie chodzi mi o to, że ja go- lubię Rosję, tylko jest ładnym krajem.
No, też tak powiem.
Jak, jak jest ładnym krajem, to nie oznacza, że ja go lubię. No, zgadzuj się was, lubię go.
Soja!
Nie bardziej.
Lubię też U S A niestety, bo U K nie mogli zrobić jako syna, tylko dlatego, że u nich stworzono herbatę.
Co?
Chyba stworzono u nich herbatę, że, że zrobili w U K jako, he, y, jako taki pi, pijący herbatę człowiek. I dlatego go zrobili jako ojca. I zgadnij, kto jest matką.
Eee,
Francja! A żeż kto, kurwa? Zrobię tylko trochę humor, że, że Am- Ameryka i Rosja to geje. Polska też.
najfajniejsza gra, gdzie się najwięcej wywalam. Samochodem.
Kana- nie wiem, czy Ukraina do końca jest tam babą, czy chłopem. Ale chyba, chyba jest gejem. Chyba jest gejem Kanada. Chyba, nie wiem.
Czemu gejem?
No bo nie wiem, czy Ukraina jest dziewczyną, czy, czy chłopakiem, ale jak jest chłopakiem, to jest gejem, bo oni się kochają. E, w Content Humans.
Chcę się zaś przyjaźnić. Au! Au! E, e, i, i, hop.
Ale fajny śnieg będzie. Jestem mądra, jestem genialna. I nagle zrobię takie coś. Był zwykły deszcz.
Czy on mnie zabił?
Jak widać?
Albo ktoś inny. Jaka tutaj... Czy ktoś umie tu jeździć?
Nie, każdy nie zdał prawka tutaj w Fortnite.
No ja też. Ja jeszcze nie zdałem prawka nawet na wózek, a jeżdżę na nim. A zobacz, nie, nikt nie zdał na Fortnite prawek na wózek. Da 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 ra ta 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 da pa
O, to jestem właśnie ja. Ja to jestem na Skype, gdy rodzice nie widzą.
My heart is size the never color. Już tak wyglądasz?
Nie, po prostu ja tak jeżdżę Takie... I, i, a jak jest spierdolone, to trudno, no.
O, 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 o!
Co?
A to mój kolega. No kolega, wracaj. No wracaj, kolega. Kolega, kolega! Gdzie jest kolega? Kolega. Dobra, będę jeździł. Nie, nie. Cappuccino i bambino. Au! My heart. To za to, że mnie zabiłeś.
Będę musiała zrobić efekty specjalne. Wow. Po prostu wow. Prześlicznie. Chyba gorzej być nie mogło. Wiecie, chyba i, i zrobię to wszystko w CapCut. Zmienię wszystko. Musu nie dam. Jakby coś.
To będzie chyba koniec. Bo mi się nie chce nagrywać więcej.
Odejdź. Do widzenia.